PixBlocks, kurs 14, Python, lekcja 5, rozwiązanie zadań. Cześć, ja nazywam się Zygmunt. Dziś rozwiążemy piątą lekcję Pythona, czyli kontynuujemy kurs 14 w programie PixBlocks. Tematem lekcji jest wstęp do pętli. W pierwszym przykładzie poznajemy pętlę for. Dzięki niej jesteśmy w stanie wykonać daną czynność określoną liczbę razy. W tym przykładzie wypiszemy zmienną i 10 razy. Musimy pamiętać, że jeżeli zakres nasz wynosi 10, ale program numeruje od 0, to dojdziemy do 9, wypisując 10 cyfr. W pierwszym zadaniu, korzystając z pętli for, wypiszemy liczby z zakresu od 1 do 5. Pamiętając, że pierwszą cyfrą jest 0, to musimy zawsze do i dodać 1. Drugie zadanie jest podobne. Korzystając z pętli for, wypisujemy liczby z zakresu od 1 do 20. Aby przyspieszyć wypisywanie danych, możemy użyć suwaka tuż obok przycisku play. Drugi przykład pokazuje nam, że pętla for nie służy tylko do wypisywania cyfr, możemy także jej użyć do wypisywania słów. W tym przykładzie jest to słowo hello. W zadaniu trzecim, korzystając z danej wejściowej i listy input, wypisz daną ilość razy słowo PixBlocks. W zadaniu czwartym pierwsza dana wejściowa to zakres pętli. Wypisz drugą podaną liczbę dokładnie tyle razy. W zadaniu piątym wypisz słowo hello daną ilość razy podaną na wejściu, a następnie goodbye dokładnie tyle razy samo. Pamiętaj, że przy drugiej pętli zmienną i musisz zamienić na inną literę. W zadaniu szóstym wypisujemy słowo hello oraz world oddzieloną tabulatorami podaną ilość razy. Przypomnę, że tabulator robimy wypisując backslash t. Przykład trzeci pokazuje nam, że dzięki pętli for możemy w szybki sposób policzyć kolejne potęgi dwójki. Operację na zmiennej result wykonuje się dokładnie tyle razy, co zakres podany w for. W zadaniu siódmym musimy obliczyć potęgi trójki. Stopień potęgi jest podany na wejściu. Zamiast result równa się result razy 3 można skrócić zapis do result razy równa 3. W zadaniu ósmym mamy wypisać potęgi liczby 2 o podanych wykładnikach. Przypomnę, że potęgę zapisujemy podwójnym znakiem mnożenia. Tym razem przechodzimy przez całą tablicę input. W przykładzie czwartym musimy napisać program, który policzy sumę wszystkich liczb podanych na wejściu. Na początku ustalamy nasz wynik na 0, następnie w pętli for za pomocą metody len, która zlicza długość naszej tablicy, dodajemy co krok kolejny element.
Zadanie dziewiąte jest analogiczne do przykładu czwartego. Tylko tu zamiast zrobić program liczący sumę, to my liczymy iloczyn z podanych liczb na wejściu. W zadaniu dziesiątym musimy napisać program, który policzy średnią z podanych liczb na wejściu. Najpierw musimy dodać wszystkie liczby do siebie jak wcześniej, a na końcu sumę wynik podzielić przez liczbę elementów tablicy. Żeby otrzymać wynik po przecinku, musimy wymusić typ zmiennej float. W zadaniu 11 naszym zadaniem jest napisanie programu, który pomnoży podane na wejściu cyfry przez 2 i je wypisze. Czyli w każdej pętli liczymy i wypisujemy wynik. W zadaniu 12 celem jest napisanie programu, który wypisze liczby przeciwne do podanych liczb. Czyli w pętli wypisujemy każdy element, mnożąc go przez -1. W zadaniu 13 musimy zaokrąglić podane liczby do tylu miejsc po przecinku, ile jest równa ich cyfra jedności. Żeby to zrobić, tworzymy zmienną precision, która będzie typu int, ale najpierw wewnątrz traktujemy ją jako string i wyciągamy nasz pierwszy element, który jest z indeksem 0. Jak mamy już wyciągniętą liczbę jedności, to poniżej wypisujemy używając funkcji round. Pierwszy element to nasza liczba, a drugi to liczba miejsc po przecinku do zaokrąglenia. Przykład piąty pokazuje, że pętla for umożliwia nie tylko iterację po zakresie liczbowym, lecz także po strukturze danych, na przykład po liście. W takim przypadku zmienna i będzie przyjmować wartości każdego kolejnego elementu z listy. W zadaniu 14 za pomocą iteracji po pętli wypisz wszystkie cyfry podane na wejściu przy użyciu listy input. W zadaniu 15 wypisz podane słowa za pomocą iteracji po liście input. Niech pierwsze litery podanych wyrazów będą napisane wielką literą. Użyjemy tu metody capitalize. Zadanie 16 jest podobne do poprzedniego. Używamy tu również metody capitalize w ten sam sposób co poprzednio. W zadaniu 17 na wejściu zostały podane średnice pewnych okręgów. Oblicz ich pola. Pi uzyskasz przez math.pi. Wynik zaokrąglij do dwóch miejsc po przecinku funkcją round i wynik wypisz. Mamy podaną średnicę, więc musimy podzielić ją przez 2, ponieważ we wzorze jest promień do kwadratu. Musimy też użyć zmiennej float. W zadaniu 18 oblicz pierwiastki z podanych liczb o podanym stopniu. Wypisz wynik jako liczby zmiennoprzecinkowe float. Tworzymy dwie zmienne number i degree. Za pomocą split wyciągamy kolejne elementy. Wypisujemy wynik poprzez zmienną number podniesioną do potęgi 1 przez stopień. W przykładzie szóstym poznajemy metodę split, która umożliwia nam podział danej linijki wejściowej na listę zmiennych.
W zadaniu 19 musimy napisać program, który obliczy ilość wolnych miejsc w samolocie. Na wejściu w każdym wierszu znajdują się trzy liczby. Ilość miejsc w rzędzie, ilość rzędów oraz ilość zajętych miejsc. Wypisz dla każdego zestawu danych ilość wolnych miejsc w danym samolocie. Można to zrobić tak, że w pętli for dla każdej linijki wykorzystujemy metodę split, liczymy sumę wszystkich osób, a w następnej linijce liczymy liczbę wolnych miejsc i następnie wypisujemy ją. W zadaniu 20 mamy napisać program, który obliczy średnią geometryczną dla podanych ciągów liczbowych. Wynik zaokrągli do dwóch miejsc po przecinku. Można to rozwiązać tak. Robimy pętlę for, żeby przejść przez wszystkie linijki. Następnie metodą split łączymy je w listy i dla każdej listy tworzymy zmienną product. Następnie robimy wewnątrz kolejną pętlę, żeby pomnożyć wszystkie elementy. Żeby obliczyć średnią, nasz wynik podnosimy do potęgi 1 przez liczbę elementów i to wszystko umieszczamy w metodzie round, żeby zaokrąglić wynik do dwóch miejsc po przecinku. Następnie dla każdej linijki wypisujemy wynik średniej geometrycznej. W zadaniu 21 na wejściu zostało podane osiągnięta ilość punktów przez ucznia na sprawdzianie oraz maksymalna ilość punktów do zdobycia. Wykorzystując metodę split, podziel każdą linijkę na wejściu na listę z dowolnymi zmiennymi, następnie wypisz wynik procentowy z zaokrągleniem do dwóch miejsc po przecinku. Zaczynamy robiąc pętlę for, żeby przejść przez wszystkie linie. Za każdym razem za pomocą metody split wyciągamy do zmiennej points liczbę punktów i do zmiennej max liczbę wszystkich punktów. Następnie obliczamy wynik, dzieląc punkty przez max i mnożąc to przez 100. Wszystko jeszcze umieszczamy w funkcji round, żeby zaokrąglić to do dwóch miejsc po przecinku. Następnie, żeby wypisać wynik, konwertujemy go na string i dodajemy znak procenta. W przykładzie siódmym dowiadujemy się, że metoda split domyślnie najpierw próbuje rozdzielić elementy oddzielone za pomocą spacji. Czasem, gdy elementy są oddzielone innym znakiem, musimy podać ten znak jako argument funkcji split. W tym przypadku podzielimy elementy, które są oddzielone tabulatorem. W zadaniu 22 na wejściu zostały podane liczby oddzielone średnikami i spacją. Za pomocą funkcji split podziel elementy i zapisz w liście oraz przekonwertuj na typ int. Wypisz finalną listę do każdego ciągu liczbowego. Do rozwiązania użyjemy informacji z poprzedniego przykładu, czyli wywołamy split z argumentem.
W zadaniu 23 musimy rozdzielić podany tekst na elementy oraz je wypisać w postaci listy. Wiedząc, że są oddzielone znakiem, który jest podany przed łańcuchem znaków i oddzielony tabulatorem. Wykonujemy to w pętli for. Tworzymy splitter, czyli nasz element podany przed łańcuchem i oddzielony tabulatorem. Do zmiennej tekst dodajemy resztę elementów po tabulatorze. Na koniec drukujemy za pomocą split jako argument, stosując nasz splitter. Poniżej mamy zabawy, które są czystymi lekcjami do poćwiczenia nowo poznanej wiedzy z kursu. Zachęcam do eksperymentowania. W tej lekcji to już wszystko. Zapraszam do kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!